Cześć, z tej strony Asia, witam Cię serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmiku opowiem Ci o tym, co działo się u mnie w 2019 roku. Podsumuję go i opowiem Ci, jakie wyciągnęłam z tego lekcje, także zapraszam serdecznie do oglądania. Ja w ogóle nie miałam w planach nagrywania takiego filmu, nie jestem typową youtuberką i tak dalej, natomiast chciałam go nagrać przede wszystkim dla siebie, ale też żeby zmotywować innych ludzi, może jakimiś moimi sposobami, tym co ja osiągnęłam, co u mnie się wydarzyło, zobaczycie co wydarzyło się u Was i wyciągnięcie lekcji. Oczywiście jestem chyba ostatnią youtuberką na całym YouTubie, która dodaje film z podsumowaniem roku w połowie lutego, ale z przyczyn zdrowotno-uczelnianych musiałam to nagrać dopiero teraz. Więc przede wszystkim dla mnie poprzedni rok był niesamowicie ciężki. Pierwsza połowa roku była najgorszym okresem w całym moim życiu, natomiast druga połowa była o niebo lepsza. Co było przełomowe? Przełomowe był mój zabieg na udo, była moja operacja w czerwcu, ale do tego dojdziemy. W styczniu tak de facto dosyć dużo się działo, bo nie dość, że miałam ciężką sesję na studiach, bo to była moja pierwsza sesja. Miałam jeszcze operację klatki w międzyczasie, to była moja ostatnia operacja na oddziale dziecięcym i była dla mnie bardzo trudna ze względu na to, że musiałam się pożegnać z osobami, które uratowały moje zdrowie, które przez wszystkie moje operacje były ze mną. No i to było dla mnie mega emocjonalne, mega sentymentalne. Ale też w moim życiu pojawił się ktoś, kto odmienił je na zawsze, czyli mój wspaniały pies i zaadoptowaliśmy psa i to było bardzo przełomowe wydarzenie. W lutym pojechałam do sanatorium na Hel. Nie wspominam dosyć dobrze tego zdarzenia, więc chciałabym je szybko pominąć. W marcu mało się działo, poza tym, że bardzo czekałam na wyniki badań, które miały być przed operacją. I dosyć dużo się niepokoiłam i to nie był za dobry czas w moim życiu. W kwietniu poszłam na casting do MasterChefa i to też był dla mnie przełomowy moment, ponieważ stwierdziłam, że naprawdę lubię gotować, to jest coś, co sprawia mi ogromną przyjemność i bardzo utwierdziło mnie w przekonaniu, że chcę coś zrobić z tym dalej. Dlatego już zaczął mi się rodzić w głowie pomysł jakiegoś projektu kulinarnego. I powiem Wam szczerze, że nic mnie tak nie zmotywowało jak ten casting, ponieważ byłam po tym castingu o wiele bardziej pewna siebie, swoich umiejętności kulinarnych. W maju, że tak powiem, mało się działo, ponieważ czekałam na operację, no i tak de facto wszystko było związane z tym, kiedy będę miała zabieg i tak dalej, więc też nie do końca działo się dużo rzeczy.
Natomiast czerwiec to, tak jak wspomniałam na samym początku, to był jeden z najważniejszych miesiąców w tym roku, ponieważ na początku czerwca przeszłam zabieg uda. To była moja 16. operacja i dokładnie po tej operacji stwierdziłam, że chcę coś zrobić z tym, żeby pomóc ludziom po zabiegach i wymyśliłam projekt Chory z głową, który realizuję na kanale. Wiedziałam, że coś muszę w tym kierunku zrobić. Czułam, że po prostu jestem potrzebna ludziom, którzy są dosyć zagubieni. No i wiedziałam, że to może być to. Druga połowa roku, tak jak Wam wspomniałam na początku, była o niebo lepsza. Chociaż na początku też nie było tak łatwo, ponieważ w lipcu była ogromna walka o moją nogę. Wyglądało to no dosyć ciężko. Nie było dnia, w którym nie miałam intensywnej rehabilitacji i tak de facto cały czas musiałam walczyć o to, żeby jak najszybciej dojść do siebie. Więc lipiec był dla mnie dosyć męczącym czasem i bardzo intensywnym. W sierpniu pojechałam do sanatorium do Goczałkowic, który wspominam bardzo dobrze. Poznałam tam świetnych ludzi i teraz powiem Wam coś, czego najprawdopodobniej nie usłyszycie od kogoś innego, ponieważ tam przeżyłam swoją najlepszą imprezę w swoim życiu z osobami 60+. Takie są imprezy z emerytami. Powiem Wam szczerze, że po tym wyjeździe bardzo dużo rzeczy sobie też poukładałam w głowie, zrozumiałam mniej więcej, co chcę od życia i naprawdę bardzo dużo ten wyjazd mi dał również pod kątem rehabilitacyjnym, ponieważ coraz bardziej mogłam obciążać nogę i widziałam coraz lepsze efekty. We wrześniu wyprowadziłam się od moich rodziców i to też było dla mnie przełomowym zdarzeniem, ponieważ miałam wrażenie, że jestem super dorosła i zaczynam takie nowe życie i tak dalej. Miałam też sesję na studiach, ponieważ miałam większość egzaminów w sesji letniej we wrześniu ze względu na operację w czerwcu, także miałam dosyć intensywny czas we wrześniu. W październiku poszłam na studia dzienne i zaczęłam studiować coś zupełnie innego. Bardzo, bardzo mi się podobało, poznałam naprawdę mnóstwo ludzi, poznałam po prostu tyle osób bardzo, bardzo życzliwych, fajnych, sympatycznych i tak dalej. I dla mnie pójście na studia też było przełomową rzeczą, ponieważ studiowanie zaocznie, a studiowanie dziennie to jest zupełnie inne studiowanie. Chciałam też mieć jakąś zmianę w swoim życiu, także wyprowadziłam się od rodziców, poszłam na studia i to takie, które naprawdę widzę, że mają sens w jakiejś tam dalszej przyszłości. I w listopadzie też był dla mnie to przełomowy okres, ponieważ wystartowałam w zawodach. Wystartowałam w Geźnie, czyli Górskich Ekstremalnych Zawodach na orientację. Relacje będziecie mieli tutaj.
I powiem Wam szczerze, że te zawody też mnie utwierdziły w przekonaniu, że kto jak nie ja da sobie radę w życiu i że tak de facto niepełnosprawność siedzi w głowie tylko i wyłącznie i tak de facto no nie mamy żadnych ograniczeń. Więc dla mnie te zawody były bardzo, bardzo ważne. One mi bardzo dużo w głowie poukładały i nawet niekoniecznie interesowało mnie to, jakie miejsce zajęłam, a zajęłam ostatnie miejsce, ale to, że ukończyłam wyścig o kulach 11 km przez błoto, przez las, no to o czymś to świadczy. W listopadzie podjęłam też decyzję o tym, żeby ściąć włosy i może dla większości facetów jest to takie ścięcie włosów. Natomiast kobiety wiedzą, o co mi chodzi. Ścinanie włosów to jest zamykanie pewnego etapu. Jeżeli kobieta ścina włosy, to znaczy, że już chce odciąć się od pewnych rzeczy i tak chciałam zrobić. Więc dosyć mocno ścięłam włosy, bo przed zmianą wyglądałam tak. No a po zmianie wyglądam tak, także no jest duża zmiana i o to chodziło. No i też w listopadzie spełniłam swoje marzenie, ponieważ wygłosiłam prelekcję dla około 100 osób. Było niesamowicie, była niesamowita energia. Miałam wrażenie, że po prostu to jest coś, co chcę kiedyś robić, że chcę mówić do ludzi, gadać z nimi, chcę mieć kontakt z ludźmi w mojej przyszłej pracy, także listopad był dla mnie przełomowym miesiącem. No i też w listopadzie objęłam stanowisko prezesa Organizacji Studentów Niepełnosprawnych na moim uniwersytecie oraz dołączyłam do Studenckiego Forum Biznesu. Zaczęłam też coś robić poza uczelnią i to było niesamowite. Grudzień był dla mnie no taki średni, ponieważ bardzo długo czekałam na operację. Byłam ponad półtorej tygodnia w szpitalu, czekając na zabieg nosa. Film z zabiegu na pewno powstanie, na pewno będzie, natomiast na razie nie chcę podsumować, ponieważ jestem w trakcie leczenia i myślę, że za jakieś 2 miesiące jestem w stanie nagrać filmik, jak wygląda operacja przegrody nosowej oraz usuwania polipów, bo to właśnie miałam wykonywane. Jeżeli chodzi o to, czego się nauczyłam w zeszłym roku, to przede wszystkim tego, że jestem niesamowicie silną osobą i uważam, że można naprawdę wiele, jeżeli tylko się chce. To po pierwsze. Po drugie, zaczęłam tworzyć projekt Chory z głową, z którego jestem niesamowicie dumna. Zaczęłam też tworzyć inny projekt, o którym na razie nie mogę gadać, ale też z niego jestem strasznie dumna.
I myślę, że Wy też będziecie ze mnie dumni, jak tylko będę mogła Wam powiedzieć, o co chodzi. Kolejną rzeczą jest to, że zaczęłam o wiele więcej piec. Może się to Wam wydawać dziwne, o tak super gotuję, a czemu zaczęła nagle więcej piec? Ponieważ ja zawsze uważałam, że piekarnik służy tylko i wyłącznie do tego, żeby wrzucić tam warzywa albo mięso. Ja po prostu nienawidziłam piec, uważałam, że pieczenie to jest po prostu zło konieczne i nienawidziłam piec i teraz próbuję się przemóc. Zaczęłam też się edukować, zaczęłam też się szkolić, zaczęłam inwestować w siebie, zaczęłam jeździć na szkolenia, w tym roku też mam bardzo dużo szkoleń, także to na pewno jest na plus. Zaczęłam o wiele bardziej oszczędzać pieniądze i planować budżetem, a to za sprawą Pani Fortuny na Instagramie i na jej blogu, serdecznie Wam polecam. I też bardzo ważną rzeczą, którą można powiedzieć osiągnęłam w lipcu, to jest to, że poznałam Sarę z kanału Saruska. Sara jak przyleciała do Polski, to była w Krakowie i w Krakowie właśnie ją spotkałam. Dla mnie jest to niesamowita motywacja, jak można połączyć studia, pracę, rzeczy takie poza szkołą i tak dalej. I po prostu Sara mnie niesamowicie zmotywowała do dalszej mojej pracy nad sobą i bardzo, bardzo się cieszyłam, że mogłam ją poznać na żywo. No i też bardzo ważna rzecz jest to, że kolejny raz wygrałam z moją chorobą. Powiedziałam, że nie dam się chorobie i wiedziałam, że muszę kolejny raz stawić jej czoła, więc to też dla mnie było dosyć duże miało to znaczenie, ponieważ w zeszłym roku miałam aż 3 operacje. I to było dosyć 3 poważne operacje, więc to na pewno odbiło się na moim zdrowiu, ale jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne, to na pewno jestem o wiele mocniejsza, bazując na doświadczeniach z zeszłego roku. Także jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, zostaw łapeczkę w górę i udostępnij dalej, żeby jak najwięcej osób mogło zobaczyć ten filmik. A my widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!